Może przesadziłem trochę, przepraszam. Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z nowej gry Ultimate Battle Simulator 2 i dzisiaj, słuchajcie, ta gra polega na tym, że mamy na przykład wojsko, co nie, mamy wojsko, które jest dość wysoko tutaj na górze, mamy, wiecie, mamy jakichś łuczników i jest ich masa, bo takiego wojska jest na przykład tutaj razem jakieś 6000 jednostek, no i oni, te jednostki wszystkie będą walczyć z tym. <laughs> Widzicie ten kwadrat? To nie jest trawa czy coś. To wszystko tutaj wszędzie to jest milion, ale to milion kurczaków. Nie wiem, jakim cudem komputer wytrzymuje coś takiego, ale ta gra jest tak świetnie zrobiona, że można sobie pozwolić na tak ogromną ilość jednostek. I dzięki temu można zobaczyć, jak sobie poradzi milion kurczaków z 5000, czy tam 6000 ludzi. Wszyscy biegną, nie popełniają samobójstwa, to jest dziwne, że są mądrzy. I biegną też kurczaki! Czy kurczaki rzucają jajkami? One rzucają jajkami! Co? <laughs> Przecież oni nic im nie zrobią przez to! Co? Co tu się dzieje? Zobaczcie, oni nie są w stanie nic im zrobić. Ja się tego kompletnie nie spodziewałem, że ludzie będą walczyć z kurczakami, które rzucają jajka wszędzie. No przecież oni nie mają żadnych szans na te kurczaki. Jeszcze jakby one się mnożyły, to by była w ogóle tragedia. Ale no, zobaczcie, wszyscy ludzie po prostu zbiegają z tej góry. Jedynie łucznicy mogą coś zrobić, ale jest tu za mało miejsca po prostu, żeby to wygrać. Mamy jeszcze tutaj katapulty i masę łuczników. Może masa łuczników coś zrobi i te katapulty, ale mimo wszystko, nawet zwalniając czas, zobaczcie, no wątpię, że ludzie wygrają z czymś takim. Ale wyobraźcie sobie, że idziecie na wojnę z kurczakami, które rzucają was jajkami, które wygrywają. Także ludzie pozbyli się 2000 kurczaków, ale kurczaków jest jeszcze tyle. No jest ich jeszcze 996 tysięcy, także powodzenia. Można w zwolnionym tempie zobaczyć, jak oni dostają tymi jajkami. Po prostu idą i nagle giną od jakichś 20 jajek na sekundę. Zobaczcie, jak to wygląda, ile jajek leci prosto na tych ludzi tutaj. No i ludzie, słuchajcie, przegrali.
Z kurczakami. Przechodząc dalej, mamy tym razem nieco poważniejsze starcie. Otóż nasi wojownicy będą bronić tej wioski, która się tutaj znajduje, a jest ich równo 1000 i będą bronić ją przed setką tysięcy żołnierzy. Nawet na dach weszli niektórzy. Ciekawe, jak zejdą z niego. Ciekawe... A po prostu z niego zeskoczą i jestem ciekawy, czy ci żołnierze będą w stanie obronić tą wioskę przeciwko setce tysięcy żołnierzy. No, jak na razie się tak nie wydaje, bo się cały czas zbliżają. Zginęło dopiero 435 osób ze 100 tysięcy, także może być mały problem, żeby to wygrać. No, w sumie nie mają już szans zbytnio, bo już właśnie do nich wszyscy się zbliżają i zobaczcie sami, nasi żołnierze, którzy bronią wioski, zaraz powoli zginą, nawet otaczają ich z różnych stron tak taktycznie, że oni już nie mają co zrobić, kompletnie nie mają co zrobić i zostają całkowicie tutaj zniszczeni. Ale mimo wszystko są mega wytrzymali jak na taką armię w sumie. Chociaż już została ostatnia linia obrony i zobaczcie, żołnierze mogą wbijać do wioski. Także stworzyłem Grzesia. Grzesiu jest katapultą. Nie pytajcie, czemu nie jest człowiekiem. Grzesiu jest po prostu katapultą i Grzesiu będzie walczyć z setką tysięcy żołnierzy oczywiście i bronić swojego domu tutaj, ponieważ oni chcą go podpalić. Także proszę bardzo, jestem ciekawy, jak będzie wyglądała ta walka. Już co? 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 Oni, o, co jest? Oni od... Może przesadziłem trochę. Przepraszam. Przepraszam. Jezu, oni spadają jak deszcz po prostu. Nie wiem, jakim cudem niektórzy przeżywają to, ale zobaczcie, że spadając giną po prostu. No co się z nimi dzieje? Oni znikają. Ale niektórzy wracają do walki jakimś cudem. Nie wiem, czemu oni jeszcze ducha walki nie stracili, ale to jest po prostu deszcz żołnierzy. No może troszkę przesadziłem z tym Grzesiem. Próbują go od innej strony podejść. Wejdźmy tutaj. Grzesiu może się zemścić teraz na mnie. Chciałbym zobaczyć, jak będzie wyglądać lot takiego żołnierza tutaj, który zaraz prawdopodobnie Dostanie strzałem z katapulty. Już leci prosto! A, nie polecieliśmy razem z nim. Wiecie co, po prostu wszyscy giną. No, nie da się polecieć i zobaczyć, jak to wygląda niestety. Ale jak oni lecą, to jest chore. Aż mi jest przykro za nich, zobaczcie. Oni robią rekord Guinnessa w saltach dosłownie. No i automatycznie od razu giną po pobiciu rekordu, ale niektórzy cały czas są w locie, to jest przerażające. Zobaczcie, niektórych w ogóle wywala tak w kosmos. Grzesiu ma oczywiście jedno życie, w sensie 1 HP. Jeżeli by podeszli do niego, to... Zobaczcie, to mogę być ja! To mogę być ja! Podejdę do Grzesia i go rozwalę! Zobaczcie, uda mi się, uda mi się, uda mi się, szybko, szybko, szybko. Ale jesteśmy już... Nie! Nie! <laughs> No i ogarnął, że się przybliżyliśmy. Zostało 55 tysięcy żołnierzy, ja się pytam gdzie? Ja się pytam gdzie? Czy oni są cały czas w niebie, czy o co tu chodzi? Bo tutaj wszyscy polegli, tu wszyscy nie żyją. I tutaj w takiej odległości, zobaczcie, tu jest już tak duża odległość, że oni zaczęli latać w powietrzu, spadając. I to dosłownie. Więc oni cały czas lecą, cały czas niektórzy są w powietrzu i spadają prosto na ziemię. Także myślę, że nie ma co czekać. Grzesiu to wygrał. Gratulacje. Także przygotowałem dla nas dość specyficzną walkę. Nie wiem, czemu tu są jakieś latające cegły albo drewno, ale ta gra jest dopiero początkiem, w sensie to jest Alfa 01 i mamy, słuchajcie, 100 tysięcy zombie i to takich konkretnych, prawdziwych zombiaków. Oraz mamy armię, która broni swój kraj. Oczywiście jedyne, co ich dzieli, to mały most. Nie wiem, czemu przez te kraty woda nie przechodzi, czemu tu wody nie ma, ale nieważne. Do armii specjalnie jeszcze należą trolle, jest ich konkretnie 100, więc mamy armię 11 tysięcy żołnierzy kontra armię 100 tysięcy zombiaków. Zombiaki biegną, nie wiem, czemu zombiaki mają krzyczeć, ale niech będzie. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało, kto to wygra, jaka jest szansa w ogóle na wygraną. Ten most jest mega pomocą dla tych ludzi i dzięki temu mają szansę, żeby to wygrać. Zobaczcie, jak te trolle ich wywalają w kosmos. W dodatku jest Czy oni przechodzą przez wodę? Czy oni przechodzą przez wodę? Czy oni się w niej topią po prostu? A...
<laughs> Co tu się dzieje? Czemu <laughs> oni umierają w tej wodzie? Dobrze, niektórzy są po prostu głupi, nie zwracajmy na nich uwagi. Zobaczcie, co tu się dzieje. Ta brama zbudowana z troli jest po prostu genialna. I oni się pozbywają tych 100 tysięcy zombiaków. Już zresztą 10 tysięcy poszło do piachu całkowicie. Czy oni też są głupi i wchodzą do... Czemu wy... Oni się biją pod wodą! Jezu, to jest koszmar jakiś! Okej, to niech będzie. Może być jednak ciężej. Może być dużo ciężej, jeżeli to wygląda w ten sposób. Jakim prawem one tak w ogóle... <laughs> One tak latają, że to jest chore. Szczerze nie spodziewałem się czegoś takiego. Zobaczcie, jakie te trolle są wytrzymałe. Mimo że zombiaki nas otaczają, biją cały czas, to i tak ten troll jeszcze jest w stanie wytrzymać przez jakąś chwilę i pozbyć się tych paru zombiaków. No zobaczcie, zostało 25 tysięcy tylko zombiaków. Oni cały czas się tu biją w wodzie, poza wodą i na moście. No i chyba wiadomo już, kto wygra, bo z ludzi praktycznie nikt nie ginie i tych zombiaków naprawdę musiałoby być milion. Jesteśmy takim, zobaczcie, to jest Maciek. Maciek biegnie, Maciek biegnie. Jest wszystko w porządku. Maciek biegnie, unika strzałów, biegnie do wody, ma tu masę swoich braci. Maciek nie żyje. No i właśnie o to chodzi. Zombiaki nie mają żadnych szans, żeby to wygrać, szczególnie dzięki tym katapultom. Ile ich tu leży, to jest tak chore. Ta gra jest tak dobrze zrobiona pod względem masy jednostek. Zobaczcie, zostało 50 zombiaków. Nie wiem, gdzie jest reszta, co prawda. Zostały gdzieś dwa zombiaki, już właśnie zginęły. Ludzi praktycznie w ogóle nie zginęło, co mi się kompletnie nie podoba. Zabierzmy te trolle i stwórzmy jakiegoś super, mega wytrzymałego zombiaka, który będzie królem tych zombiaków. Także tak jak powiedziałem, mamy króla zombiaków. Mamy 10 tysięcy zombiaków. Myślę, że to będzie wystarczająco. Tutaj nie ma już troli. Mamy 10, nie wiem, jak ich nazwać. Mamy 10 Andrzei tutaj, proszę bardzo, którzy będą wspomagać naszych wojowników tutaj. Mamy dziwnie rozstawione katapulty, ale nie pytajcie się o to, kto je rozstawiał. I zobaczmy, co potrafi nasz zombiak ulepszony. On oczywiście ma statystyki powiększone wszystko o 1000, także jestem ciekawy, co takie statystyki będą w stanie zmienić w tej walce naszej. Proszę bardzo, zombiak zabiera się do akcji, zobaczcie! On ich całkowicie wyniszcza tutaj, ale... O, Już zginął. To nie będzie takie ciężkie, jak myślałem. Zombiaki, słuchajcie, już przegrały. Nawet król zombiaków nie był w stanie nic zrobić tutaj. Jakby to powiedzieć delikatnie, może trochę delikatnie przesadziłem z ilością żołnierzy tutaj. Jezu, tu nie widać końca, to jest dosłownie jak jakieś morze żołnierzy. Zobaczcie, za tą górą cały czas jest masa żołnierzy. Dobrze, może trochę delikatnie przesadziłem, ale chciałbym zobaczyć w takiej masie ludzi siłę, żeby pokonać 100 moich jednostek, czyli Jacków. Proszę bardzo, to jest Jacek. Jacek lubi walczyć. Jacek jest też silny, więc zobaczmy, jak taki Jacek poradzi sobie ze zniszczeniem takiej masy żołnierzy. <laughs> Oni fruwają wszyscy, co tu się dzieje? No to chyba koniec. Koniec z nimi. Jezu, tu jest taka masa ludzi, że to jest chore. Jeszcze oni niektórzy przeżywają chyba to. Albo mi się wydaje tylko. Zginęło już 50, 60, 70 tysięcy ludzi i to cały czas tak szybko rośnie, <laughs> że myślę, że z tych 1,5 miliona ludzi, czy tam 2 milionów ludzi, nie, chyba było 1,5 miliona ludzi, nie zostanie kompletnie nic. No już takie walki nie mają sensu na taką skalę, ale chciałem tylko zobaczyć, przetestować tą grę, jak bardzo dobrze zoptymalizowana jest. No i jak widać, da się to oglądać. Co prawda nie widać zbytnio szczegółów przez taką masę ludzi tutaj. Zobaczcie, można się przybliżyć do nich i zobaczyć, jak Jacek pozbywa się takiej masy ludzi i jak oni odlatują na inną powierzchnię ziemi. Proszę bardzo, deszcz ludzi. Tylko w tej grze po prostu jest deszcz ludzi, nie? Cały czas ktoś po prostu spada. Nie ma momentu, gdzie nikt nie spada. Zostało już tylko 70, 58 tysięcy ludzi. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tu nie widać podłogi, tu jest tyle ludzi, nie? Tu nie widać w ogóle piasku na tej pustyni. Tu jest tyle ludzi. To jest tak niemożliwe i tak niewyobrażalna rzecz dla mnie, że ja nadal nie mogę uwierzyć, że ja sobie po prostu puszczam 1,5 miliona jednostek na 100 troli, które Rzucają ludźmi jak zabawkami dosłownie, a oni mimo swojej liczebności nie są w stanie nic, dosłownie nic im zrobić. Może 1,5 miliona archerów dałoby sobie na spokojnie z nimi radę, ale ludzie, którzy muszą podejść, żeby walnąć, no kończą w niebie. I to często dosłownie. <laughs> Proszę bardzo, został ostatni. Ostatni już nie żyje. Dziękuję więc wam za oglądanie. Trolle wygrały, Jacki wygrały. Jeżeli chcecie więcej tej gry, to dajcie subika i lajka. Będą wychodzić do niej pewnie jakieś mody w przyszłości. To zbudujemy coś ciekawego, stworzymy coś ciekawego. Ja wam dziękuję za oglądanie. Pa, pa.